Asia, długo Cię nie było. Co robiłaś?
Oj, długo mnie nie było. Niestety musiałam się zająć swoimi sprawami. Jedna z prywatnych rzeczy to było znalezienie nowej pracy. I znalazłam sobie bardzo fajną pracę w polskim spichlerzu, która jest związana z moim hobby. I dzisiaj Wam chcę też przedstawić produkty polskiego spichlerza, które są oferowane w zestawach upominkowych lub biznesowych.
Myślę, że to jest moment, że możemy zdradzić, Asia, że nie jesteś sama. Kto jest z tobą?
A dzisiaj jestem z koleżanką z pracy, która zajmuje się komunikacją wewnętrzną i zewnętrzną.
Cześć, mam na imię Kasia i chciałabym powiedzieć, że Asia już próbowała naszych produktów, ponieważ
Oj tam, oj tam, no, nie zdradzaj, no kilka spróbowałam.
pierwszego dnia, kiedy do nas przyszła i ja wiem, jaki jest jej ulubiony produkt, aczkolwiek mamy ich całą gamę. Asiu, czy zdradzisz nam, a przypadkiem tutaj właśnie mam Asi ulubiony produkt, czyli pastę szlachecką orzecha nerkowca i papryka. Jak Ci to smakowało?
Ja się po prostu w tym zakochałam. Dostałam jeszcze do domu. W ciągu jednego dnia wszystko zjadłam. Naprawdę czuć paprykę i ten orzech powoduje, że ta pasta nie jest taka papkowata, tylko są drobinki, które można sobie pogryźć.
Dobra dziewczyny, jakie są dalsze rekomendacje Kasi dla Asi?
Asiu, ja bym Ci chciała coś y, zaproponować fantastycznego, również wytrawnego i jest to smarowidło z boczkiem i z cebulą, ale również schab soli morskiej, więc taki dwupak chciałabym, żebyś sprawdziła.
Wow!
Dobra dziewczyny, koniec gadania, czas próbowania.
To ja bym chciała ten schabik spróbować. Zobaczcie, jak fajnie wygląda.
Asiu, proszę, poczęstuj się.
Bardzo Ci dziękuję. Wezmę sobie trochę tej galaretki.
No jasne. Też ją bardzo lubię.
No i zobaczymy. Zaraz Wam powiem, jak to smakuje. Bardzo dobre.
Czyli co, Asi Pasi?
Asi Pasi.
Asiu, absolutnie podzielam Twoje zdanie, jeżeli chodzi o nasz schabik, ale ja Cię muszę poczęstować jeszcze naszym smarowidłem, który mam właśnie tutaj.
Nie no.
Proszę. I jestem ciekawa, jak Ci smakuje i Twojej opinii, bo to jest dość mocno wytrawne.
Wygląda jak nasz e, smalec, e, taki domowy.
Jak Ci mogę zasugerować, weź bardziej od dna.
Aż tak? Mam to rozwalać?
Mhm, tak, bo tam na samym dnie są naprawdę super specjały.
Aha. O, to zachęciłaś mnie do tego. Smalczyk taki z większym wkładem. Co mogę Wam powiedzieć? Że jeżeli byście zamawiali taki zestaw ze smalcem, zobaczcie, co możecie jeszcze do tego dołożyć. Ogóreczki.
Nasze pikle, pikle w miodzie.
Idealne! A, to są pikle.
Tak, pikle w miodzie są chrupiące i słodkie zarazem. Po prostu idealne do naszych wytrawnych potraw.
A nie możecie o tym mówić bez próbowania. Dziewczyny, odkręćcie słoik.
O rany, do czego nas ta nasza Ola namawia. Asiu, no to próbujemy. Otworzyłaś? Otworzyłam, udało mi się. Asiu, spróbuj. Mhm.
No jestem ciekawa.
Słuchajcie, jak chrupią.
Słychać, jak chrupią.
Słychać, jak chrupią.
Tu zajebiaszcza. Serio.
A jak smak? Myślę, że chyba idealnie z tym smalczykiem, co?
Połączenie jest bardzo fajne, ale te ogórki naprawdę, uwierzcie mi, że no ja wiem, mówię tutaj wszystko, że jest takie dobre i tak dalej, i tak dalej, ale naprawdę produkty wysokiej jakości.
Asia, a nie zapomniałaś o niespodziance dla swoich obserwatorów?
A, no tak, mam dla Was prezent. Jeżeli zamówicie zestaw Polski Spichlerz lub zestawy i podacie kod AsiPasi, każdy dostanie prezencik. Szczegóły w moim opisie i można zamówić zestawy pojedyncze na stronie internetowej lub B dwa B od dwudziestu sztuk. Wtedy już zapraszam do siebie.